Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd nowości do sklepu Sinsay. Zobaczycie cudowne świąteczne sweterki, ale i nie tylko, będą też dekoracje bożonarodzeniowe i będzie wyprzedaż, bo jest dużo obniżonych cen w sklepie. Tak więc zaczynamy od tego e, polarka. Zobaczcie, jest przepiękny, taki barankowy, kremowo-niebieski, kosztuje niecałe siedemdziesiąt złotych. A tutaj już macie sweterek na cztery guziczki, różowy, bardzo też ładny, kosztuje niecałe siedemdziesiąt złotych, jest bardzo miły w dotyku i zobaczcie, tutaj tak się prezentuje. A ciekawa jestem, czy już ktoś ma wystrojony dom świątecznie, możecie zostawić komentarz, czy już może choinka stoi. Ja tak na razie się przymierzam, nie mam na razie kiedy, ale mam w planach może mm, już w poniedziałek ruszyć z choinką. pięćdziesiąt złotych taki sweterek, zobaczcie, czerwony, też jest bardzo ładny. I kolejny sweterek taki, on kosztuje sześćdziesiąt złotych. Chyba ten pierwszy na guziczki najbardziej mi się podoba. <laughs> Zobaczcie, jakie piękne um, kapcie dojechały do Sinsay, czterdzieści złotych. No i co to jest? To jest jakiś chyba, kurczę, jakaś babeczka, tak mi się coś wydaje. Nie wiem. Takie dziwne. Pierniczki nie. Albo <laughs> możecie pisać, co to według Was jest. Chyba pierniczki. Jeden, jeden kapeć jest właśnie chłopczyk, drugi dziewczynka. Tutaj mamy koce przepiękne. Zobaczcie, jak ładnie mm, zrobili taką świąteczną wystawkę, jak wchodzę do swojego sklepu. I tutaj dużo rzeczy było, tak więc taki domek, kominek, szesnaście złotych. Tutaj obok jest piękny wazon, były też takie osłonki, kubki. Są też kule, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Są nawet takie świeczki pakowane. Tutaj są na regulowanych nogach przeróżne mm, mm, figurki i tam między nimi było ciasteczko, ale tutaj macie za trzynaście złotych bardzo ładne mm, kokardy. Na dole srebrna, złota, zielone i bordowe. Te są najmniejsze i one kosztują osiem złotych. A za średnią zapłacicie dziesięć złotych. No i troszeczkę obniżonych cen. Zobaczcie, ten zestaw teraz kosztuje niecałe osiemnaście złotych. Mamy tutaj dyfuzor, świeczkę i podgrzewacze. Ta świeczka teraz niecałe dziesięć złotych. Na nowościach jeszcze znalazłam, zobaczcie, takie zawieszki, to chyba na klamkę. Bardzo ładne i one kosztują szesnaście złotych i te Mikołaje różnią się czapeczką. Tak więc tutaj są Cyrkonie, cyrkonie, cekiny, a druga ma sweterek. Pokazały się też takie, zobaczcie, dekoracje pod kloszem, trzydzieści złotych. I tu mamy ciasteczko, prezenty, cukierki, a w drugim jest Mikołaj. Można pewnie otworzyć, tam można wrzucić lampeczki, podświetlić sobie, też będzie fajnie wyglądać. Kolejna nowość to taki malutki bałwanek z kulą. Za niego zapłacicie również szesnaście złotych. Te są cudne, zobaczcie. Takie nowości z wiszącymi nogami. I one kosztują dwadzieścia sześć złotych. Macie albo laskę, albo choinkę. O, mi osobiście laska bardziej się podoba, ale są naprawdę bardzo ładne. Już Wam pokażę tylko. O, dobra. Tak. No i mamy. Która ładniejsza? Choinka czy laska? Piszcie. Tutaj są takie fajne poduchy na krzesła, teraz za jedyne dziesięć złotych. Ona jest taka dosyć gruba, pikowana, naprawdę bardzo um, będzie wygodna. Tutaj mamy domek podświetlany, taki pierniczek, ale gdzie tu jest cena? osiemnaście złotych. Obok są e, takie szklane choinki. Zobaczcie, tak to tam wygląda. Aniołek na osiem złotych przeceniony, choineczka szesnaście złotych. Tylko ona jest bardzo delikatna, jak ona się przewróci, to jest po niej naprawdę. I pokazały się takie duże prezenty. Duży trzydzieści sześć, średni dwadzieścia sześć, nie, najmniejszy i największy, chociaż nie, dobra, trzydzieści sześć największe i te średnie dwadzieścia sześć. Naprawdę są cudne, można od środka właśnie wrzucić bombki, bombki, <laughs> lampki i one fajnie się błyszczeć. I naprawdę można kupić sobie tylko jeden i to też pięknie wygląda. Kiedyś w Action właśnie kupiłam, bo w Action są na baterię i do tej pory mam. Jedynie brokat się osypuje. Tu już mamy za piętnaście złotych dzbanek, cukiernica osiem złotych, kubeczek, kotek niecałe dwanaście złotych i tu mamy formę ciasteczko i teraz ona kosztuje niecałe pięć złotych. Z tego robią fajne czekoladowe takie wafelki na TikToku dziewczyny. Tu mamy zestaw za pięć złotych, zobaczcie, do pieczenia. No i pokazał się nowy pojemnik, całkiem podobny do tego, który był w Pepco. W Pepco był taki pionowy, tu mamy go bardziej poziomo, że jest taki, wiecie, podłużny. I tu kosztuje trzydzieści złotych. Powiem Wam, jeden i drugi jest ładny. Kto pamięta ten z Pepco, on jeszcze w tym roku pokazał się na półeczkach. Chyba ładniejszy jest tamten, ale ten jest chyba wygodniejszy. dwanaście złotych podświetlany kubek. I tutaj tylko został Mikołaj, bo były chyba jeszcze bałwanki, jak się nie mylę. No i oczywiście hitowe kubeczki do picia dla dzieci za dziesięć złotych. I druga opcja to autko.
Pojawiły się nowe osłonki w śnieżynki za dziesięć złotych. Mamy do wyboru zieloną bądź czerwoną. Tutaj już mamy poszewki na poduszki, tutaj większość z nich była, ale widzę jedną, której chyba nie pokazywałam, bo to jest nowość. Zobaczcie, ten domek, trzydzieści złotych. Kolejne nowości, dwadzieścia trzy złote takie diamentowe świeczniki i te glamour. Te są obłędne, one kosztują dwadzieścia sześć złotych. Ja myślałam, że to jest taka jedna długa, ale nie, tu są podwójne, ale i tak to wygląda przepięknie, zobaczcie. Jak będą na wyprzedaży, dam Wam znać, bo na pewno będzie się opłacać. trzynaście złotych, myszka do kuchni, jako dekoracja, bardzo ładna rzecz. I tu mamy, słuchajcie, bieliznę. Już wychodziłam, ale jak zobaczyłam te pompony, to mówię, muszę Wam nagrać. trzydzieści złotych taki świąteczny biustonosz, chyba że wolicie taką wersję, to jeszcze jest coś takiego. I za ten komplet zapłacicie czterdzieści złotych. Tu jeszcze mam taką bluzeczkę, dwadzieścia złotych z choineczką. I, i, i ona jest wyszywana, napisy również. I tu jeszcze jest taka ładna bluzeczka, zobaczcie. Szukałam składu, tylko wiem, że to jest z Bangladeszu, ale nie ma nigdzie po prostu składu. To jest jakiś koszmar w Sinsay. szesnaście złotych, jest bardzo ładna, przyjemna w dotyku, ale co to za skład, nie mam pojęcia. No i kochane, jeżeli chodzi o nowości Sinsay, to by było na tyle. Dzisiaj wleciał najnowszy przegląd na Vlogsyla Mohito. Tam jest cudowna nowa damska kolekcja. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Tam zobaczycie naprawdę cudne bluzki, sukienki, ale i nie tylko. Wpadajcie, zaglądajcie. Tutaj wczoraj jeszcze też pokazał się fajny przegląd z Pepco. Dzisiaj również fajny przegląd pokazałam. A tam są nowości takie jak wiewiórka na nóżkach, czy te um, zawieszki, buty. Są genialne. Pokazały się też takie fajne kosmetyczki. Słuchajcie, w dwóch kolorach. One mają tam pędzelki, gąbeczkę też jest naprawdę fajna rzecz. Oczywiście na dziale łazienkowym jest nowy zestaw złoty i jest przepiękny dozownik i mydelniczka. Ale zaglądajcie, zobaczcie, co tam ciekawego. Biedronka w ogóle poszalała po całości. Tutaj mamy cudowną, ceramiczną, taki miks ceramiczny, bo są dzbanki, maselniczki, talerze, jest tego mnóstwo, są od Biedronki z tej kolekcji czajniki, jest dużo A G D, tam macie i tostery, i przepiękną zastawę ceramiczną. Naprawdę warto też zobaczyć ten przegląd i w ogóle jest złota kolekcja kuchennych akcesorii, to też jest w ogóle petarda. Wczoraj oczywiście były imieniny Krystyny i Barbary i z tej okazji wszystkim moim paniom o tych imionach składam najserdeczniejsze życzonka, wszystkiego dobrego, buziaczki, ściskam Was mocno. Oczywiście życzę Wam cudownego weekendu, dziękuję, że byliście, trzymajcie się ciepło, buziaczki, cześć, pa!